Elo, elo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dziś jest z nami połamany Endur. Witam, witam, witam.
Witam, dzień dobry.
Połamany, ale wariat.
Wariat!
A dlaczego? Bo zobaczcie, taki sprzęcik sobie zakupił wczoraj, tak?
Mhm.
Pochwal się, ile on kosztował.
100 złotych.
100 zł, no widzowie, rozkminiacie to, 100 zł taki sprzęcik. I co my dzisiaj będziemy nim robili? Coś chyba ekstremalnego, dlatego A, dobra.
No, chodź dla widza, chodź dla widza. Maciek wybrał bardzo dobrą miejscówę i w sensie tak myślę, że to o to chodzi, ponieważ tu jest zjazd. Ponieważ tu jest zjazd.
Aha, będziesz zjeżdżał na tym?
Tylko tak, patrz, tu jest zagrodzone.
Dobra.
I patrz, dopiero teraz zobaczyłem. Tam są jakieś barierki na samym dole.
Wiem, bo ja tędy chciałem...
Ja nie wiedziałem o tym.
Wiem, bo ja tędy chciałem wjechać i nie dało rady, więc musiałem naokoło pojechać. No ale myślę, że spocik parking na dachu galerii to jest dobry spocik, żeby dziś zrobić fajne triczki na <laughs> takim oto sprzęcie. A do tego również będzie potrzebna moja hulajnoga. Widzowie, którzy mnie już oglądają od jakiegoś czasu, może pamiętają ją właśnie. Nagrywałem po prostu na hulajnodze kilka trików na AW Parku, ale dzisiaj ta hulajnoga przyda się do czegoś innego, ponieważ będziemy chyba łączyć hulajnogę z <laughs> wózkiem inwalidzkim. I to na jakiejś linie, a dokładnie to jest smycz dla psa. <laughs> Dobra, może pokażę widzom, jak to wygląda i czy to w ogóle się uda, bo my w sumie tego nawet nie testowaliśmy.
Brzmi dobrze, nie widzowie?
Dopiero dzisiaj pierwszy raz będziemy to testować. Także widzowie, to wygląda w ten sposób. O, tak to wygląda. Męski kolor, różowy.
Uuu, prawdziwy mężczyzna nie wstydzi się różowego.
No. No w ogóle, no wiesz, mi się wydaje, że dziś będzie naprawdę ekstremalnie, będzie szybko, więc ten różowy można potraktować jako czerwony.
Tak.
Ale dzisiaj chyba na pełnej wjeżdżamy, co? 50 km na godzinę, bo <laughs> widzę, że tam jest dużo miejsca, więc się rozpędzimy.
Zobaczymy, jak to będzie w ogóle szło. Tak. Na tym będziemy się ciągać.
Bardzo, bardzo kinky kolor.
Ej, ale pasuje tobie do plecaka.
No, zobacz, zobacz, chodź.
O Boże.
Patrz widzę, zobacz widzę. No, to jest dobrze.
O, faktycznie, ale kto dzisiaj robi za... Kto jest uległy, kto jest dominujący?
Dobra, to wskakuj na bolida, <laughs> jedziemy.
Chodź, mój chodź.
<laughs>
Proszę, niepełnosprytny kolega.
Musicie z dwóch stron tak pociągnąć chyba.
O tak, <laughs> dalej Max.
Dobra, 3, 2, o.
Nie no, rozwalicie to zaraz.
O, o. No tak, bo to wózek za stówę.
Czekaj, bo... Kurde, no ja nie mam siły, no ja jestem tu niepełnosprawny, a wy nagrywacie.
Aha. <laughs> Ale to jeżeli jesteś niepełnosprawny, no to musisz sobie poradzić.
Jak on to złożył? On to złożył i tego mi nie rozłożył.
Może on nie działa. <laughs> Może on jest rozwalony.
O!
O, to ja sobie już usiądę.
O, proszę.
Zobaczymy.
A to Max będzie siedział?
No bo jeżeli to się złamie, no to ja się złamię, a nie kolega.
No tak, a nie ja jeszcze bardziej.
O, jest chyba w porządku. Jest dobrze, wszystko działa. Ej, ale dobrze kółeczka chodzą.
No.
Napompowane chyba.
Dobra, wszystko jest już gotowe. Mamy smycz. Mateusz, łap, hop, o, dobra.
<laughs> Pozdrawiam.
To jak, ruszamy?
No.
No dobra, no to <laughs> dajemy w palnik. Na razie tryb eko. Dobrze jest! Dobrze!
Ej, dobrze, jest mocno, jest mocno. Tylko nie wiem, jak będzie ze skręcaniem tutaj. O kurde. Staraj się unikać tych nierówności, okej?
Aha, dobra, okej.
Okay? No, super. O!
Kurde, powiem ci szczerze, że tu trzeba się dobrze rozpędzić.
Ten parking jest do dupy cały dziurawy. Szkoda, że to bokiem nie lata. O! Bokiem normalnie leciałem. O dobrze, dawaj, ciągnij, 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 bo się wdupcę w słup. O, szybciej, szybciej. Jak jedziesz szybciej, to lepiej skręca. Dawaj.
Jadą koty!
Ile lecimy? O kurde, czekaj, bo mi tu kółko lata. O! <laughs> Ja pierdzielę, stary, co się dzieje? Zaczęło mi kółko tak latać, widziałeś to?
Padnie ci kółko.
No. Ej, ale mega dziwnie jest, bo środek ciężkości jest strasznie z przodu. Jakby się siedziało bardziej nad tylną osią, to by było bezpieczniej. Jakby coś, to pani nic nie widziały. Dobra, jest okej. Lecimy, lecimy. Dobra, pan tutaj Mercedesem poczeka. Kółko, kółko, kółko. Dobra, o, jedziemy. Uwaga! Ja mam wrażenie, że ty celowo w te dziury wjeżdżasz.
Wszędzie są dziury!
Dobra, no, tutaj jeszcze nie byliśmy. Uuu. O, kurczę. Jak się kółko rusza, to trzeba podskoczyć tak lekko na tym wózku. Ja mam ten na 160. Uuu, ale to zachodzi na boka, na zakrętach, stary. Myślałem, że bardziej to skręca. O. Widzowie, ja wiem, że trochę panikuję, ale wiecie, te dziury są straszne. Na razie na spokojnie.
O kurde, to jaka dziura!
Kurczę blaszka. Czekaj, zrobimy bunny hopa. O, dobra. Dobra, zaraz zobaczymy. Czy ty... O kurwa, hamulec mój się rozpierdolił. O nie! Zablokowało mi się jedno tylko koło. Dobra, czekaj, jedziemy dalej. O, czekaj, ja się zaprę twoją hulajnogę. O, dobra, to jest najlepsze rozwiązanie. <laughs> Bo mi się hamulec rozleciał w trakcie.
Uwaga!
O, okej. Dobra, zjechaliśmy, jest dobrze. Tylko pod prąd, ty. Dawaj, dawaj. Tutaj jest dobrze. Lecimy. Tak ze trzy dyszki, żebyśmy polecieli chociaż. O o!
15!
Właśnie było trzy dyszki, nie? I zaczęło kółko latać. Tam może na tej nierówności wpadło w wibrację.
No pewnie tam, no nie równej mu.
W lewo, w lewo!
No w lewo!
Daj mu, daj mu!
O!
O.
I teraz!
Trochę szybciej, kurde!
Ogień!
O, dobrze, mam jedną rękę chociaż sprawną.
Jadą koty!
Kurna! Nie, nie, przestań wózku! Wiem, wiem, wiem.
Nie no, muszę puścić. Przecież pan na pierwszeństwo, pan jedzie sobie na spokojnie.
Co? Może mu się podobało, może on też tak chciał.
A, no tak.
Może on też tak chciał.
Denerwuje mnie to kółko, że zaczyna wpadać w takie wibracje i przez to jakby musimy się zatrzymywać, bo ja albo puszczam ten pasek, w sensie tą smycz, bo po prostu mnie ściąga i spadam. Ale jest okej, no szkoda, że nie możesz się karnąć, żebyś zobaczył, o co chodzi.
No szkoda, szkoda.
Ale mimo, że prędkość jest niby niska, bo nie wiem, ile rzeczywiście jedziemy, ale jest strasznie.
No.
Jest strasznie.
No widzowie, my teraz z tego co widziałem tutaj na liczniku to 15 km w maksie. Jedziemy do najbliższego parku drogą rowerową i zobaczymy, jak tam da radę sobie hulajnoga, czy wyciśniemy te 50 km na twoich kółeczkach.
Nie. Nie.
Dobra, zmieniamy miejscówę. Prawda, Maćku?
Lecimy, ja was będę śledził Veturilo.
Lecimy.
Ty, bo ja na słup jadę! Musisz jechać bardziej lewą stroną. Panie kochany, tam ścieżki nie ma po lewej. Ale slalom. Ale szybko. Ty, dobrze, że mam nogi całe mimo wszystko, bo jakbym pierdolnął orła teraz na mordę, normalnie mi zablokowało dwa koła, te przednie normalnie tak się złożyły, no bo nagle zatrzymał się totalnie wózek, nie?
Tak? Co ty gadasz?
I normalnie mnie wyrzuciło do przodu.
No gdzie?
Maciek, ty mnie tylko wypierdalasz, pomóż mi teraz!
Pod autobus. Weź, przestań.
<laughs> Zaraz połamiesz ten płotek, jak się tak będziesz na nim wieszał.
Mateusz!
O, tutaj nie wkopałeś, patrz, rusza się cały czas.
O.
Mocniej zawieje <laughs> i się wywróci.
Trzeba tak skopa chyba.
No. Dobra, trzymaj. Weź, ty wal od góry, a ja trzymam.
O, coś pękło.
Dobra, tak było. Już się trzyma.
Okej.
Ej, ale co to za oszukiwanie? <laughs> Mieliśmy cały czas na hulajnodze jeździć i
I tylko wepchnąć pod autobus.
Tam, Maciek!
ciągnąć.
Gdzie?
Tam, bo tam będziemy jechać, nie na ulicę.
Chłopaki!
Chłopaki!
Chłopaki, chodźcie!
Chodźcie na chwilę. Rozpierdol mi wózek, będziesz płacił.
Chodźcie, chodźcie! Macie fajną hulajnogę, musicie mnie pociągnąć na tym wózku, bo kolega nie chce, a my mamy taki challenge. O, ja mogę dać swoją tamtą, Kukirina.
To mogę spróbować.
O, no to dawaj, let's go. A bierzemy ten wózek i teraz ja spróbuję na nim pojeździć. Zobaczymy, jakie to jest uczucie. Kurczę, ale coś tutaj obciera. Co jest w ogóle? O, tutaj. Dobra. O, nawet sam jedzie. Dawaj do tatusia. Dobra, jestem gotowy. O, wolniej. Dobra, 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 dawaj, dawaj. Czasami zwalniaj po prostu. My szybko wal skręta. O! Dobra, jest git, jest git.
O Jezu, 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 Jezu! Dobra, jest git. Cały jesteś? Tak, tak, jest git. No widzowie, to było niezłe. Niezła kraksa nas spotkała, ale dobra. Po prostu ciężko było wejść w zakręt. No, skręcaj, co nie? Bardzo blisko. O, dobrze, dobrze, dobrze. O, ale szybko, co jest? <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Ej, ta smycz dla psa jest idealna, naprawdę. Różowy kolor i naprawdę bardzo dobrze trzyma. O! Dawaj, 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 ogień! Traktor, traktor, traktor! Dziękuję za pomoc. Dziękuję. O! Nie! <laughs> Odjeżdża. Dobra, mamy to. Oddaję sprzęcik. Ej, w ogóle miałem tam kraksę. Wywróciłem się tak ostro. Koła mi weszły pomiędzy jakby chodnik a trawę i zblokowało mnie i normalnie przekoziołkowałem. Fikołka zrobiłem do przodu.
A wózek cały?
No całe no.
To dobrze.
On to stanął w miejscu. Po tej kraksie z kółkami wszystko chyba okej. Taką mam nadzieję.
Wszystko dobrze.
No ale pamiętajcie widzowie, nie próbujcie tego w domu.
Siema! Lecimy, lecimy, nie śpimy!
No dobra.
Dawaj, o kurde, o kurde. O, tak czułem, że te kółko się w końcu rozwali.
A few minutes later.
Naprawiamy bolida, ponieważ śrubka odpadła od kółeczka.
To będzie To będzie
O, idealnie, kręć Maniek.
dobrane idealnie.
Dobrze.
O, tutaj się trzymie. O.
O, coś tam poszło.
Dobra, powinno być ok.
A co, ty tylnych kół nie sprawdzasz?
No możemy zobaczyć.
Może od razu sprawdzimy. Chociaż nie wiem, tutaj to one...
Tutaj to przecież nie wiem, jak to wygląda.
O, tu coś się kręci. Nie wiem, czy to powinno się kręcić.
Ja też nie wiem.
Chyba powinno, <laughs> nie wiem.
Chyba tak jak się kręci. Czyli jest skończone.
No, <laughs> wszystko działa.
Zrobione. Udało się, dobrze. Piątka.
Dobra, robimy teraz zamiankę. Ja wchodzę na Veturillo i jedziemy.
Witam, witam.
Witam, witam. Jak się jedzie?
Zarąbiście.
Panie kierowniku.
Dobrze, dobrze, na razie kółko się trzyma.
Maciek, daj, daj mu, daj mu.
Daj mu!
Yeah.
O kurde, nie, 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 nie.
To będzie akurat z wolnymi ludźmi w samochodach.
Maciek, nie pchaj mnie! Uwaga, bo on mnie popycha!
Ej, zaplątałem się! Co jest? Rozplątajcie mnie! Rozplątajcie mnie!
Ty się wywróciłeś?
Nie no, wplątało się to! Tragedia!
To przez niego! Widzisz? On jest niebezpieczny!
Widzowie, ja muszę oddać tą smycz. Ta smycz musi wrócić w nienaruszonym stanie, naprawdę.
Trzeba odwrócić i będzie...
Dobra.
Tak? Jest.
No jest, mamy to, mamy to. Tyle, tylko teraz trzeba... O nie, jeszcze tutaj.
No mówiłem, że ja będę trzymał, albo dajemy... Uwaga, uwaga na nogi, uwaga na nogi.
Weź, dobra, bo ja
Jednak rower jest bardziej niebezpieczny niż hulajnoga. Dobra. Uff, mamy to.
Dobra.
nie wiem, kto to niepełnosprytny, ale...
Trzymaj, trzymaj te pasy, <laughs> nic nie mów.
Ja wiem, ja! Jak chcesz, możesz...
Ruszamy dalej.
A few moments later.
Aha.
Wydziałem ochrony środowiska lub uzdrawiania to.
Czyli to dla ciebie, Mateuszu.
Koniec życia tego.
<laughs> O! <laughs> Jednak nie inwalida. Dobra, wjeżdżamy.
Zawsze chciałem sprawdzić, jak to jest właśnie korzystać. A to nie tyłem się wjeżdża?
<laughs> Nie, nie wiem.
Chyba tyłem lepiej.
Ja się nie znam.
Zawsze chciałem skorzystać z takiej właśnie huśtawki.
Na fejki.
Musisz mi pomóc jakoś tam wjechać. Jak to jest? I Maciek wyhaczył taki właśnie tutaj plac zabaw specjalny dla takich właśnie osób poszkodowanych <laughs> jak ja.
O, <laughs> o.
Bezpiesz mnie. O. I co, i tyle?
A, to jest ta.
Chyba musisz tą wajchą pociągnąć jakoś. Dobrze, o tak.
No tak, no ale to pchasz i to się opuszcza.
O i teraz, o.
Nie, ja zaraz stąd wyjadę. Nie, Max, ja stąd wyjadę. Wypadnę stąd. Nie, Max! Wypadnę stąd.
No puść tego.
A, dlatego ja się wywracam.
No dlatego.
Ja cały jestem. To musi komicznie wyglądać z boku. Jak ja bym był jakimś warzywem i by się po prostu się ze mnie nabijali. Ja bokiem wylądowałem na tym. Nie no, Max, bo ja się wywrócę zaraz.
Ostatnie trzy kółeczka.
Moje życie jest okropne w tym momencie.